Słuchajcie, Manila, chcę wam pokazać, jak mieszkamy. Lecimy po budżecie, żeby nie było, że się bujamy po nie wiadomo jak drogich hotelach. Nie bujamy się po drogich hotelach, bujamy się po hostelach, tanich hostelach, a więc to jest nasz pokój. Malutki, klima działa głośno jak sukin kot, ale działa. Spaliśmy z Tomkiem przez 3 noce na jednym łóżku, bo było 2 razy taniej niż wziąć pokój z 2 łóżkami. No i tak wygląda nasz pokój. Przejdziemy się teraz po hostelu. Pokażę wam, jak wygląda hostel. Jest dosyć spory. 28 pokoi. No, obsługa bardzo miła. Ludzie fantastyczni. Kibel zajęty. Dobra. Damski. Tak wygląda łazienka. Czyli mniej więcej tak jak chyba wszędzie w Azji. Kibel z prysznicem, bez kabiny. Nie ma co tutaj dużo pokazywać. Idziemy dalej. Najfajniejsze tutaj chyba oprócz obsługi to jest ogród. Wychodzi się z hostelu na ogród, tak zwany ogród, ogródek, bar jest. W barze niczego nie ma, można sobie posiedzieć przy pustym barze. Znaczy zamówić można rzeczy, ale to tam. No i taki dosyć spory ogród. Chcę się przejść i pokazać wam, o, jest pani Pocahontas. Pokazujemy wam, także to jest nasza recepcja. Tutaj przeurocze panie, które nas obsługują, zawsze się uśmiechają. Hello. No i tak wygląda nasza recepcja.
A mnie się udało wymienić aparat, kamerę.
Tomkowi się udało wymienić aparat, kamerę. Idziemy, pokażę wam, jak wygląda na zewnątrz. Na zewnątrz jest ochrona. Wszędzie w Manili jest ochrona. Hello. I tak wygląda ulica, przy której mieszkamy. Czyli ogólnie, no Manila, no jak to Manila, nie wiem co tutaj dużo powiedzieć. Jest grubo. Powiem wam, że myśleliśmy, że to jest biedna dzielnica, ale wczoraj byliśmy na takich dzielnicach, że zrozumieliśmy, co to znaczy biedna dzielnica w Manili, nie? Ale zauważyliśmy też, że im biedniejsza dzielnica, tym ludzie bardziej chyba i uczciwi, i przyjaźni. Tutaj, w tej dzielnicy, każdy czegoś od ciebie chce. Każdy chce coś ci sprzedać, wcisnąć, gandzia, gandzia, ekstazji. Wszystko po prostu, co się tylko da. Każdy chce cię oszukać, sprzedać podrabiane okulary, podrabiane telefony, iPhony, Samsungi. No wszystko tutaj jest po prostu tylko nastawione na wyzysk, nie? O, tam zobaczcie, ludzie ulicy.
Coś tam robią, nie wiem, mają wodę z baniakiem, pewnie będą się myli, może myją się teraz nawet. Takich ludzi tutaj są, no żeby nie wymyślać, myślę, że dziesiątki tysięcy, nie? Na każdym kroku. W dzień tego tyle nie widać, w nocy bardziej. Także wracamy do hostelu i tyle. No, także tak mieszkamy. Sami sobie możecie ocenić, jak to jest. Cena wychodzi na polskie 30 zł od osoby.
But you know the plastic and string.
I tyle. Skrzyżowanie w Manili, weźcie to rozkmincie, nie? Zero świateł. Tam są niby jakieś światła, ale pełen odlot. Wszędzie jeepneje. Te takie auta odpicowane to są jeepneje. Pozostałości po amerykańskich żołnierzach, które Filipińczycy sobie poprzerabiali. Na górze jest kolejka tam, będziemy nią jechać. Na chiński cmentarz. Jest moc. Thank you.
A nagrywasz to od razu się rzucają. Na eBayu są te 2000 funtów dolarów tych filipińskich. Tak. Okulary z tym. Z kamerą.
Tak.
Tam też się dosyć 20 nagrywają.
Hello. No.
Victor.
I don't have change. No change, you see?
Give me money.
Sorry.
I'm food.
No, nothing. I don't have it.
Jason, odsuniesz się z kadru?
No.
Jesteśmy na dzielnicy Abad Santos i będziemy szukać tego chińskiego cmentarza, na którym mieszkają ludzie w grobowcach, normalnie mieszkają w grobowcach ludzie, nie?
Wygląda to na tamto chyba, to na
Są tam jakieś krzyże, no. Koguty pieją, cuda się dzieją. Witamy w Manili. <laughs> Ostrzegali nas ludzie. Sami tego chcieliśmy. I się tym cieszymy, ale powiem wam, mieszkać to tutaj nie chciałbym za Chiny. Miasto po prostu pozwala docenić inne miasta i to, co się ma.
Inaczej. Prawdopodobnie.